O święty Archaniele Michału, potężny obroń i opiekun wiary, przychodzę do Ciebie z pokorą i wiarą. W tym momencie podnoszę mój głos, prosząc o Twoją boską interwencję w walce duchowej i ochronę przed negatywnymi wpływami, które otaczają moje życie. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego zrzekam się wszelkich złych myśli, zniechęcenia i pesymizmu, które próbują podważyć moją duszę. Proszę Cię, oddal ode mnie te mroczne myśli i umocnij mnie. Przed krzyżem Pana Jezusa Chrystusa składam wszystkie moje cierpienia fizyczne i duchowe, oddając pułapki i intrygi diabelskiej potęgi w Jego świętą krew. Wiem, że moc szatana jest niczym wobec wielkości, która we mnie przebywa, ponieważ należę do Chrystusa Jezusa ciałem i duszą, poprzez święte rany Pana Jezusa Chrystusa. Przed krzyżem Pana Jezusa Chrystusa zawierzam Tobie, święty Michale, wszystkie moje troski i uczucia, wierząc, że pomagasz mi znaleźć wewnętrzny pokój i siłę do ich przezwyciężenia. Z oddaniem kładę przed świętą krwią Pana Jezusa Chrystusa wszystkie moje cierpienia fizyczne i duchowe, mocno wierząc, że poprzez to ofiarowanie znajdę ulgę i duchowe uzdrowienie dla moich zmartwień. W tym momencie zrzekam się wszelkich pokus, które mnie prześladują, uznając siebie za stworzenie Boga, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Wierzę w tajemnicę Najświętszej Trójcy i w odkupienie przez krew wylaną na krzyżu dla zbawienia moich grzechów i grzechów całego świata. Rozpoznaję istnienie wszelkich intryg knuconych przez diabelską potęgę, ale z wiarą deklaruję, że moc Boga jest nad nimi wszystkimi, ponieważ należę do Chrystusa Jezusa. Ogłaszam Jego suwerenność nad moim życiem i odrzucam wszelki wpływ złowrogiego. Zrzekam się wszelkich pokus, które prześladują moją duszę i przyjmuję z wiarą i wdzięcznością błogosławieństwo bycia stworzeniem Boga, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Wierzę w tajemnicę Najświętszej Trójcy i w odkupienie przez krew wylana przez Jezusa Chrystusa na krzyżu dla zbawienia moich grzechów i grzechów całego świata. Wierzę w rozwiązania moich problemów, niezależnie od tego, czy są one natury emocjonalnej, materialnej, fizycznej czy duchowej, nawet jeśli są wyzwaniem. Wierzę, że drzwi otworzą się dla mnie, nie dlatego, że widzę je otwarte, ale dlatego, że ufam, że mój Ojciec, Stwórca wszystkiego, otwiera je dla mnie z niezłomną wiarą i za wstawiennictwem świętego Michała. Wierzę w rozwiązanie moich wszystkich problemów. Niech się pojawiają jakiekolwiek wyzwania w moim życiu, czy to emocjonalne, materialne, fizyczne czy duchowe, wierzę głęboko, że drzwi się otwierają, chociaż fizycznie ich nie widzę.
Dzieje się tak, ponieważ utrzymuję niezłomną wiarę w Ojca, Stwórcę wszystkiego. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego proszę świętego Michała, aby odstraszył wszelkie zamieszanie szatana i wszelkie próby podporządkowania mojego umysłu. Pragnę, aby wszelki ból fizyczny został rozproszony, a wszelkie zło próbujące niszczyć dobro zostało odcięte, pozwalając dobru zwyciężyć w moim życiu. Stanowczo odrzucam wszelkie wpływy złowrogie, które starają się wyłączyć dobro w mojej podróży. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego łączę dobro z dobrem, oddzielając i rozwiązując wszelkie zło, które próbuje zniszczyć dobro. Teraz wszelka potęga złowrogich sił ulega przed krzyżem Pana Jezusa Chrystusa, a moje ciało odnawia się, umysł się uspokaja, a serce rozjaśnia boskim światłem z wysoka. Moja wiara jest piękniejsza od krzyża, krzyż jest moim symbolem, różaniec jest moją potężną bronią. Moją rodziną są Jezus, Maryja i Józef, przykładem świętości i opieki w mojej podróży. Święty Archaniele Michale, potężny obrońca wiary i strażnik niebieski, zwracam się do Ciebie w poszukiwaniu ochrony. Jesteś niebiańskim wojownikiem, który stawia czoło siłom zła i teraz proszę Cię, abyś wyciągnął swój tarczę ochronną nade mną. Z pokorą i oddaniem błagam o Twoją wstawiennictwo w moim życiu. Wybaw mnie od wszelkiego zła i oddal wpływy negatywne, które zagrażają mojemu spokojowi i bezpieczeństwu. Twoim płonącym mieczem odetnij wszelkie więzy, które mogą mnie przywiązywać do ciemności, i oświeć moją drogę światłem prawdy i sprawiedliwości. Proszę Cię, abyś mnie prowadził i chronił w chwilach słabości i niepewności, bronił mnie przed pułapkami wroga i umacniał moją wiarę, abym mógł trwać mocny w obliczu przeciwności. Oddaję moje życie i duszę pod Twoją potężną ochronę, ufając, że Twoja obecność zawsze będzie przy moim boku, chroniąc mnie od wszelkiego zła, zarówno duchowego, jak i fizycznego. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego błagam o Twoją stałą opiekę i wsparcie, Święty Michale, mój aniele opiekun. Rozpoznaję, że krzyż jest przewodnikiem mojej podróży, symbolem mojej wiary, a różaniec jest moją potężną bronią duchową, którą wykorzystuję do medytacji nad życiem Jezusa i Maryi.
Moją rodzinę reprezentują Jezus, Maryja i Józef, przykład świętości i opieki w mojej wędrówce. Zapraszam wszystkich do dzielenia się swoimi prośbami o modlitwę w komentarzach tego kanału i do zapisania się na drogę wiary, tworząc wspólnotę jedności w modlitwie i ochronie. Niech święty Archanioł Michał wstawia się za każdym z nas, chroniąc nas od wszelkiego zła i kierując nas w naszej doczesnej podróży. Dzielenie się naszymi potrzebami i aspiracjami wzmacnia naszą wiarę i solidarność wzajemną. Niech nasze modlitwy i intencje połączą się w jednym celu, szukaniu opieki Boga i pomocy świętego Michała w naszym życiu. Razem stworzymy jedność w modlitwie i ochronie. Niech Bóg Was błogosławi. Nie zapomnijcie zapisać się na kanał Drogą Wiary, aby otrzymywać codzienne wiadomości i modlitwy, które umocnią naszą wiarę i nasze połączenie z Bogiem. Razem stworzymy wspólnotę jedności w modlitwie i ochronie.